Maciej Kujawski, aktor, który jest głosem Kubusia Puchatka od dwa tysiące drugiego roku. Zanim się z Państwem przywita, posłuchajmy go w akcji.
Ale co ta rycynowa konfitura może znaczyć? Jestem misiem o niewielkim rozumku i długie słowa mnie martwią.
To znaczy to, co trzeba zrobić.
O, jeżeli to właśnie tak znaczy, to już się nie martwię.
To był fragment Puchatkowego Nowego Roku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Czy jak pan się przygotowywał do tego dubbingu, to zawsze musiał pan być w dobrym nastroju? No bo ten Puchatek cały czas ma śmiejący się głos.
No tak, tak, to jest pogodna postać. W ogóle wszystkie postaci tam, które występują, są pogodne, bo to jest w ogóle bardzo pogodne miejsce. Można powiedzieć, że to jest taka trochę <clears throat> utopia nawet.
Mhm.
Bo proszę zauważyć, że, tym się, że tam się nic złego nie dzieje.
Tak.
Wszyscy są dla siebie bardzo mili, pogodni, nie martwią się niczym.
A wszystkie problemy się rozwiązują.
Się <laughs> rozwiązują. Kubuś się nie martwi. No czasem się martwi, że nie ma tego miodku, a przecież chciałby małe co nieco zjeść.
Mhm.
A jakby pan to powiedział teraz, jak Kubuś, o tym, że chciałby pan miodku?
Ojoj.
W Dzień Dobry T V N.
<laughs> Byłby pan w stanie powiedzieć?
W studiu.
Dzień dobry, T V N. To ja, Kubuś Puchatek. Witam wszystkich bardzo serdecznie i kłaniam się.
<laughs> Ale świetne, ale fajnie.
<laughs> Pamięta pan pierwsze zdanie jako Kubuś Puchatek? Jak ono brzmiało?
No nie, proszę zauważyć, że to było chyba dwadzieścia lat temu. No, ale pamiętam jak pierwsze spojrzenie na, na ekran i, i na tekst. No bo to trzeba obrazek z tekstem łączyć i jeszcze tu słuchać oryginału, prawda?
Mhm.
A a propos oryginału, to pragnę powiedzieć, że niejaki Jimmy Cummings, który udźwiękawia w Disneyu Kubusia Puchatka, udźwiękawia również i Tygryska.
Mhm.
Czyli mówi i głosem Puchatka i Tygryska?
Tak, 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 tak.
Potrafiłby pan też Tygryska zagrać?
Taki, taki. O nie.
<laughs> Tygrysek.
Tylko Grześ Pawlak to umie.
Aha.
A wcześniej Jacek Czyż.
A ma pan takie porozumienie duchowe z, z Puchatkiem po tylu latach dubbingowania go?
Muszę powiedzieć, że ja Kubusia, ale też i wszystkie te postaci, ja je traktuję jak ludzi. To są dla mnie ludzie, to nie są lalki.
Mhm.
Można z nimi porozmawiać, Yy, wyżalić się, napić się miodku, czy zjeść słodkie, słodkie ciasteczko.
Zjeść śniadanie.
Na czym polega fenomen Kubusia Puchatka? Za co ludzie go tak kochają?
Muszę powiedzieć, że nie wiem.
Mhm.
Tak naprawdę to nie wiem. Ja go, no jak go można nie uwielbiać? No jak go można nie uwielbiać? Przecież to jest dobry człowiek. No.
Dobry miś.
Dobry miś, <laughs> tak. Dobry miś.
A jakie jeszcze pan inne znane postacie dubbingował oprócz Kubusia Puchatka? Czy, czy nikt się, nikt się, no rozumiem, że nikt się nie wybił ponad Kubusia, ale...
E, to znaczy, zostałem, zdaje się, że zaszufladkowany i kierownicy produkcji mówią tak, nie, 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 do Kujawskiego nie dzwońcie, bo on i tak robi Kubusia.
Aha.
No i koniec. Ale oczywiście parę, parę ról zagrałem w dubbingu innych.
Mhm. A wraca pan czasami do lektury Kubusia Puchatka, przekazując je młodszym pokoleniom?
Muszę powiedzieć, że sam, sam czasem czytam. No przynajmniej no, pierwszego razu nie liczę, ale potem zdaje się, że ze dwa razy czytałem już jak byłem dorosły.
Mhm.
Mhm.
Dużym y, misiem.
Czego może nas nauczyć Kubuś Puchatek? Jakaś taka największa mądrość?
No, Kubuś jest misiem o małym rozumku, jednakowoż y, swoje mądrości ma. Na przykład jak szukał prosiaczka, y, który się schował w pniu drzewa, zdaje się, to dokładnie nie pamiętam, i tekst miał taki: im bardziej zaglądam do, do pnia drzewa szukając, szukając prosiaczka, tym bardziej go nie ma.
Hm, mój ulubiony.
Ja to przetransponowałem na dzisiaj, że im bardziej zaglądam do portfela, tym bardziej nie ma tam pieniędzy.
Mhm.
<laughs>
Taki łatwy.
No, no, to, no, no, no ale no, no gdzieś tutaj ta mądrość Kubusia jest.
Tak.
No. A jeszcze w połączeniu z moją mądrością,
Tak, wiadomo.
A w połączeniu z Janusza Gajosa mądrością, który podobno też podkładał kiedyś głos Puchatka do audiobooka.
to dajcie spokój. Tego nie wiem.
Tak.
Ach, tak, tak.
Tak, tak, do audiobooka, tak.
Tak.
Eee, Jan Kociniak podkładał też Kubusia Puchatka. Ja po nim przejąłem schedę. No i tak <laughs> sobie podkładam.
Bardzo dziękujemy.
Kubusiu Puchatku, bardzo ci dziękujemy za wizytę w naszym studiu, a my jednak przenosimy się do Janusza Gajosa, który podjął ważną decyzję w swoim życiu, a porozmawiał o tym z Dorotą Wellman.
Ja też dziękuję. Mhm.
Zobaczcie Państwo.